Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman Revolution na sto procent. W dzisiejszym odcinku już dobijamy piątą godzinę grania, jak tutaj widać po zapisach. I przechodzimy dalej, poziom szósty, moi państwo. Dzisiaj myślę, że skończymy przechodzić poziom szósty. Dobra. Ciągle zajebista muzyka w tle. Ja bo nam się tlen zaraz skończy, przecież muszę, muszę do przodu ciągle. Ty, te piranie są jakieś, musimy... No mówi, żebyśmy... Chyba je... Ale jak mam je... Ja rzucam kulkami, czy strzelam z łapy i nic. Jakby nie trafiam ich. Ponieważ L dwa służy do dołu, jak się pływa, żeby iść, płynąć w dół. Jak się pływa. Bańki. Carmen? O Jezu, bańki, bańki, bańki widzę. Bańki, proszę, żebym dożył. Proszę, żebym dożył. Proszę, proszę. Dobra, udało się. Gdzie Carmen spieprzyła? Jakaś dziura. Bąbelki kolejne. Co chwilę nazywam bąbelki, a czasem bańki. Muszę się kurde zdecydować. Trampolina. Aha, to tyle. Aha, okej. Czyli tutaj po prostu dano trampolinę także, a dorzućmy tutaj trampolinę jako zagadkę do tej gry. To nie jest zagadka, ale taki, takie, że ukryte. Trampolina ukryta w poziomie, żeby zdobyć więcej lumów. Okej, a to będzie tylko sama trampolina w sumie? Wśród wody? Tak! Ale wiesz, że jest to trochę w sumie leniwe, tak szczerze. A dorzucimy to. Dobra, i tak nie ma czasu, dorzućmy to. Tak to pewnie było, jak to tworzyli ten poziom. Jakieś kolejne bańki widzę i widzimy nawet... O właśnie, tutaj jest. Czy one za bardzo świecą? A dobra, bo one znikają. Jak tak świecą, takie... Bańka, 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 bańka. Dopłynął, dopłynąłem. Czekaj, to jest jakiś zatopiony statek chyba. Jak tak sobie w nim pływamy. A no bo piraci by chyba takiego nie zostawili w wodzie.
No i gdzie nas prowadzi tymi bańkami? Już nas nimi prowadzi chyba. Po prostu co chwilę daje. Dookoła płynąc. No tak, po prostu nam dookoła pływa, okej. Myślałem, że gdzieś nas prowadzi. Za bardzo nie prowadziła ostatnio. No ale okej. Do góry, do góry, do góry. Aż nawet słyszę oddech Remia taki. Checkpoint. To jakiś naprawdę tutaj jest zatopiony statek. To potem możemy się wspiąć? Tak, możemy. Ale fajne. Ja. Tak, gdzieś tutaj jest kolejny familiar. Tutaj widzę jakąś... Jakieś, no, sporo czerwonych lumów. Jakieś różowe. Po czym oczywiście jak zwykle. No. Ja to źle celuję? Nie, no źle celuję. To jest w ogóle wyżej. Muszę się na to dostać. Myślałem, że będę celował z takiej odległości. Z wysokości w sumie. Dobra, ledwo. Tak. Tutaj w tej grze nie ma fizyki, jakby ta część statku powinna spaść, jakby to powinno spaść, normalnie. To się jakoś trzyma. No, po maszcie muszę tutaj teraz. Czy potem po prostu długim, co maszt trzyma. Chyba iść. No, chyba podgłośnie, bo chyba za bardzo nie słychać. Teraz powinno chyba. Ta tutaj coś jest, nie zauważyłem tego. Tak teraz sobie poszedłem na tą drugą część, bo takie, hmm, może coś tutaj jest. I było. I ten jeden lum. Dobra, zdobyty.
Tutaj, dobra, tutaj będzie jakiś koniec już poziomu, widzę. Ale do tego potrzebujemy tego jednego Teensiesa, który te portale otwiera. Tylko gdzie on jest? Tutaj te dwie palmy medali, ale z jakiego powodu te dwie? Żeby tak do poziomu, czy... Dobra, tutaj coś widzę. A, Luma zauważyłem. A, Robirat, Robirat, Robirat! I to jeszcze grubas najgorszy. <laughs> Przepraszam. Ja też jestem gruby jakby co. Jak ten robot. Tutaj bije, bije, bije. Dawaj, dawaj. Maria, szybki jest, zapomniałem. No, udało się. Udało się. Więc chyba tutaj będzie ten sis. Znaczy ten sis, no jest. No i zaje fajnie. Teraz idziemy sobie. Co on tak skoczył wysoko? Czy on sobie wysoko skoczył? Nie, jak to? Gdzie on jest? A, dobra. No co? To tyle. Przeszliśmy poziom kolejny. Dziękuję za oglądanie. To jest w sumie najkrótszy odcinek z całej serii na te, do teraz. Zauważyłem. No dobra, już w sumie poziom skończyliśmy. Jestem dosyć w sumie zmęczony już, więc... Bo stoję na nogach w sumie od dwudziestu godzin, bo prawie nie spałem. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.